Czyli, a pierwiastek z 48 to 6. 16 podzielić na 5 to jest 3,2. 3,2. A czekajcie, bo to są takie odpowiedzi, no to nie. 16 piątych odjąć. Ile to jest 3 razy? 9. Ja nie udaję, kurwa, stresuję się w chuj. <laughs> Stresuję się, że źle coś zrobię. 9. Czyli 9, czyli razy 5.
Idź spać, Olsza.
5. Kurwa, zamknąć pizdy. Dobra, painta muszę otworzyć, bo mnie zdenerwowaliście.
Kurwa, wyłącz to, jebany debilu!
15 piątych odjąć 45
O kurwa, ty się zeszczałeś. Co?
piątych
Jacyś popierdoleni są te ludzie, ja pierdolę.
to się równa minus 29 piątych. S!